Fajna skrzynka, nie? Jak w tych filmach amerykańskich. O, chyba trochę waży.
No trzysta kilo ponad.
O, otworzyłeś już? Jest maszyna.
Siemano, ósma rano. Wyjeżdżamy bizonem i, i będziemy czekać, aż przyjedzie sprzęt.
Fendt to jest Fendt. To jest k***a, sprzęt.
Linka od biegów po kole się smyka.
To niech się zmyka, no, żeby się nie stało.
To tu wstawiamy, czy go nam yy, trochę...
Tu musi być tak właśnie, żeby ciągnik nie zmył. To może tak zostać.
A nie chcesz jeszcze go podciągnąć i tam trochę wjechać ciągnikiem tam do garażu?
To... Nie wiem, no później będzie
Chyba że ci wystarczy, wiesz. Niektórzy na TikToku... Kuba, jak ci się podoba, jak bizon brzmi?
<laughs>
Niektórzy na TikToku hejtowali, że w ogóle nie brzmi jak bizon, jak wjeżdżał na bednary, bo myśleli, że wiesz, nie było widać białej perły.
No nie, no to jest automatycznie, nie?
Dobra! Znaczy, jest, jest dobrze. Jest, czekaj, jedzie. Z pół metra pojechał. Dobra, kochani, witamy w super materiale. Dla nas to jest super wiadomość. Pracowaliśmy z Rafałem nad tym, żeby ta maszyna u nas była i słuchajcie, tutaj to jest muzyka. Yy, wielkie podziękowania dla Krzysztofa Superczyńskiego oczywiście, który nam haftuje i galwanizuje wszystkie te rzeczy, chociaż tu muszę go zganić, ponieważ czekamy już na yy, wszystkie mocowania hydrostatu. Gdyby te mocowania hydrostatu były wczoraj, to już by był założony, nie Kuba?
No, ale no to wiadomo, że <laughs> to nie jest wina Krzysztofa, tylko po prostu w punkcie galwanizacyjnym mają jakiś tam swój system pracy, nie? Ale ja się tak śmieję, jak rozmawiam z Krzysztofem przez telefon, on wie, o co chodzi, nie? Żeby go tak trochę jeszcze bardziej motywować. No i serdeczne podziękowania dla Przemka Jagodzińskiego z Bosch Serwisu w Gąsawie, bo no nie mogę za bardzo wam powiedzieć, jak te pieniądze udały się na tą zakuwarkę, bo taki jest dzisiejszy temat odcinka, jak udało nam się przy zerowym budżecie tą zakuwarkę mieć. Otóż jak się ma i współpracuje z tak fajnymi ludźmi, to jakoś to się wszystko nam układa. Trochę jestem niewyspany i Rafał tak samo z Kubą, bo siedzieliśmy do drugiej, żeby tu wszystko przygotować i tam właśnie, gdzie robiliśmy wtedy te schody i porządkowaliśmy u góry tam na strychu, to właśnie było wszystko pod zakuwarkę. Ja już robiłem wtedy wszystko, żeby jakoś tą maszynę kupić. Także oczywiście nie dostaliśmy jej za darmo, żeby tu ktoś teraz nie myślał, że a chłopaki tam dostałem wszystko za darmo, tak to se można, każdy umie tak nagrywać filmiki. Nie, nie dostaliśmy jej za darmo. Udało się ją na, no mogę powiedzieć w zasadzie, co to sensowne raty leasingowe uzyskać. Także już niedługo melduje się u nas firma Hytflex z Warszawy i przywozi nam zakuwarkę i o tym wszystkim już w dalszej części materiału, co dokładnie, jak, ale naprawdę jest ta zakuwarka wielkim kotem i Rafał ją namierzył na AgroShow Bednary, po prostu przechodził i już w głowie sobie tam kminił, co w tym bizonie jeszcze trzeba. My się cieszyliśmy wszyscy, że poskładane wierzchnio, a Rafał już kombinował, co w tym bizonie jeszcze tam więcej trzeba. Przechodził i stwierdził, że taka fajna zakuwareczka by nam się przydała, bo tych węży tutaj będą no kilometry. Także ta zakuwarka jest niezbędna, tym bardziej, że przyda nam się do innych projektów, a jeżdżenie do punktu, zakuwanie, coś nie tak, jeszcze raz, no to by było bez sensu. A kto wie, może pojawią się węże hydrauliczne, zakówki i robienie węży na zamówienie na naszym sklepie internetowym, który już niebawem ruszy. Zobaczymy. Myślę, że to by było ciekawe, ponieważ teraz temat hydrauliki jest praktycznie w każdej maszynie, także myślę, że dla Was to też by mogło być coś ciekawego, żeby taki wąż, jeśli ktoś potrzebuje, zakuć i dla Was wysłać. A teraz co? My tam jeszcze ogarniemy trochę w garażu i już, o, już w tej, dokładnie, zobaczcie, pojawił się bus. To nie było nic zaaranżowane, ja im nie kazałem akurat teraz przyjechać, <laughs> żeby było pod wyświetlenia, tylko to tak po prostu jest. Tam już mamy busa, także jak chłopaki wjadą, to już się będziemy z nimi tutaj witać i mówić co, jak, dlaczego. Chyba że to ktoś po prostu stanął i się z kimś mija, ale wydaje mi się, że to nasza zakuwarka. Dobra, miejsce na zakuwarkę już przygotowane. Tutaj witamy chłopaków z Warszawy, firma Hytflex. Tylko mamy mały problem, bo jeszcze nam się kurier nie pojawił. Yy, a wszystko mieliśmy umówione. Ja specjalnie też trochę tam tak wcześniej się umówiliśmy, żebym zdążył przed pracą, ale kurier z tego co nam mówi przyjedzie za dwie godziny. Także mnie już nie będzie. Yy, mam nadzieję, że jakoś tutaj chłopacy wam to wszystko... O, tak się pracuje.
Chłopacy wam na pewno ładnie tą zakuwarkę pokażą i, i zrobią ładną prezentację, ale najważniejsze, że zakuwarka już u nas będzie i, i że już niedługo właściwie od razu będziemy mogli działać. Chowamy bizonka, bo zaczęło trochę kropić.
No, ciebie już nie będzie, tak?
No mnie już nie będzie, ale to chłopaki dadzą radę, nie?
Kurde.
Kuba, jest dobrze? Prosto? Jeszcze? Jeszcze? Je... Dobra. Będzie. Dobra, w międzyczasie skoczyłem do sklepu, Kuba, nakupowałem ci rzeczy. To będziesz mógł już robić prąd pod zakuwareczkę.
Tak. Znowu prze przerwać urlop, zacząć sw w swoim fachu. <laughs>
No, także tam już widzę, że się wziąłeś. To teraz tutaj rurką górą, tak?
Tak.
Mamy kabel. pięć razy dwa i pół. Taki. Złączki, uchwyciki, proszę bardzo. A w drzewie to się fajnie robi, nie?
No.
Pyk, pyk i ciach, nie? Chociaż taki plus, nie?
To żeby ta drabina to już była solidniejsza.
No, wczoraj chłopacy drabinę po... Jest po przejściach. Co się z nią stało?
Bizon ją przejechał.
Kręciła się przy plecach.
Bizon, no... Dobrze, że bizonowi się nic nie stało. Także dobra, to tyle na razie. Ja lecę do pracy, a chłopacy, nawet się zrymowało, jak przyjedzie zakuwarka, no to będziecie tutaj nagrywać, prezentować i, i zakuwać, nie? I co? I teraz będą fajne odcinki, nie, Rafał? Bo tu będziesz, co będziesz robił? Wspomaganie, hydrostat, wszystkie węże.
Znaczy się, no hydrostat najważniejszy jest na razie, nie? <laughs> Do świąt.
No tak, ale wspomaganie może też by się udało, co? Nie uda się?
Raczej nie. Raczej nie. Bo to całą hydraulikę już trzeba zrobić, nie?
Mhm. Czyli będziemy kierować rurą z tyłu, żeby się nim przejechać tak. No.
No, no zobaczymy, no, no chyba, że ten, no ale nie wiem jeszcze, no.
Nie, no z tyłu będzie biała perła jeździła z tymi, z wężami.
Orbitrol trzeba zamontować tutaj, pomyśleć jak te węże, nie?
Mhm.
Kabinę też będziemy ściągać, no to później to się wszystko zaleje olejem, nie? Zawsze to tak jest.
No tak, bo kabina jeszcze musi wrócić do firmy Naglak i cały dach zostanie troszeczkę inaczej zbudowany i, i zostanie wykonany z laminatu, ponieważ no teraz jest zrobiony ze stali i jest po prostu za ciężki. Przy pracy ta kabina, no tutaj za ciężki jest po... i tyle. Sama kabina, jak ją tutaj wkładaliśmy, to taka nie była aż, no wiadomo, no jak to kabina, ale dach to mówiłeś, Rafał, bo mnie akurat nie było wtedy.
No ciężkie było.
Za ciężki, nie? A to jeszcze klima, wszystko, to jeszcze dopiero do, jeszcze do niego dojdzie.
No i wiesz, później jak będziesz jeździł gdzieś na jakichś wybojach kombajnem duży, nie? No to...
Żeby kabina albo dach nie spadł do headeru, nie? No żarty żartami, ale to jest ważne akurat.
A ten pasek się ściągnie, ściągnie się.
Będzie trzeba gardzielą gdzieś wyjechać.
Do czego?
No tam, żeby pod, pod kabiną coś zrobić, nie? Cokolwiek to będzie trzeba wyjechać.
Ale to teraz już przed świętami?
Nie wiem, zobaczymy.
No, no, no.
No bo hamulce trzeba zrobić, nie?
No, no ale teraz w tym roku jest plan, że koniecznie musi odpalić i się przejechać, bo tak obiecaliśmy. To na razie nie będziesz gardzieli ściągał.
Chyba nie. Nie wiem, zobaczymy.
Chyba że będzie szybko szło, to może już zrobimy wszystko, że już będzie jeździł, skręcał.
No, na pewno. Szybko wszystko idzie zawsze.
No ale teraz zakuwarka na miejscu, wiesz. Coś byśmy...
No może, no zobaczymy, no. Będziemy walczyć.
No to osiemdziesiąt tysięcy.
Kuba mówi, że wbiją osiemdziesiąt?
No, jak podpuścisz to.
Jak? Tak? Jak, jak, słuchajcie, jak wbijecie osiemdziesiąt tysięcy...
Tylko teraz dwadzieścia, dwadzieścia cztery na dobę będzie trzeba w garażu siedzieć.
No, jak, no to co to, ja tam lubię akurat. Tylko do pracy muszę chodzić, ja tak to mógłbym siedzieć. Ym...
Już, już poprzeczki lepiej nie podnosić, bo na razie jest i tak za dużo.
Nie, ja, no, na osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji, słuchajcie, zrobimy taki konkurs, to ja już mówiłem, będą memy, powstawiamy fajne zdjęcia, na przykład o, taki, taki jak Kuba ten pali fajkę i na przykład będzie można stworzyć z tego mema, nie? <laughs> I dla trzech najlepszych memów będzie zestaw naszych gadżetów i to taki nie zestaw tam byle co, ale kubek, czapka, polar. Co jeszcze mamy fajnego? Smyczki mamy fajne, jakaś naklejka, TRAVI_GARAGE. No taki zestaw o wartości tam myślę trzysta, nawet więcej złotych, nie? Myślę, że śmiało można już zacząć walkę o osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji. A my w zamian za siedemdziesiąt odpalamy Bizona jeszcze w tym roku. Także co? Bez zbędnego przedłużania, bo gdyby <laughs> zakuwarka już była, to już byśmy zakuwali. Czekamy na zakuwarkę i ja jadę do pracy, żeby pozyskiwać środki, a chłopacy się biorą za, za elektrykę. Nie, Kubuś? Nie ma ziewania.
Przyjechała? <laughs> Siema.
Jest to jakieś winięte, nie?
To jest w takim pudełku, wiesz?
Dobra.
Parę razy sobie.
Tak,
Tu masz, i ma osady na to, nie?
no.
Jest sprzęcicho.
Fajna skrzynka, nie?
No.
Jak ten. Jak w tych filmach amerykańskich jakieś takie zwierzaki z Afryki czy coś tam.
<laughs>
On tak wiadomo, że cały dojedzie.
No.
Tak zapakowali, że naprawdę?
No.
Zdążę sobie. Różnie bywa.
Pół tony kokainy.
Co tutaj zostawić to tutaj?
Tak, tak.
Ja myślałem, że to większe będzie.
Nie no. O, chyba trochę waży.
No trzysta kilo ponad.
Schowam.
Podpiąłeś?
Tak. Po raz setny.
Nie służą ci te węże coś. I końcówki.
Ile razy można to podpinać?
Tutaj już zakuwarka stoi, czeka. Pogoda niezbyt ciekawa. Co? Jeszcze daj dziesięć centymetrów.
A zobacz tu!
Co? Po raz sto dziewięćdziesiąty dziewiąty zaparkowany?
Tutaj jeszcze nie był pomalowany.
<laughs>
Jako pomalowany to nie jest. I jak tam coś się zrobi w ogóle?
Tak, nie jest źle tam.
O, luz! Ci powiem, że on tu lepiej pasuje jak z tej strony.
<laughs> Nie przeszkadza tak.
Do, do, robię, do robienia po tej stronie jakichś rzeczy, no to lepiej stój, nie?
No. No tak.
Podpinamy.
To jakby stąd było.
To zamknij się, nie?
No. Zakuwa zakuwarkę. Ja.
Dobra.
Co teraz trzeba wymyślić, jak to podnieść, nie?
Musimy to postawić na czymś. Chyba skrzynię palety się przyniesie. I odwrócić widły i wtedy nam sięgnie, nie?
Aha.
Żeby to wrzucić.
Jak zwykle kombinacja europejskie.
No ale ważne, że się da, nie?
No.
Nie.
Cel wyważony. Dużo, nie dużo.
Czekaj!
O, otworzyłeś już? Jest maszyna.
Węże od tyłu wtedy, tak? Od tyłu się to węże.
Tylko jakbyśmy tu chcieli stół postawić czy coś. Może bardziej w tą stronę, co? Końcówka zawsze będzie koniec, a wąż tam rzucimy, nie?
No tak. Ale nie wiem, czy od przodu, czy od tyłu węże to pchać.
Nie no, od tyłu. I tu od przodu, od przodu masz końcówkę, wtedy patrzysz.
Czyli tyłem w stronę... No, czyli przodem, tyłem w stronę tego.
Tak. No. No dobra.
No to w sumie dobrze stoi.
No kawałek tylko przekręcić i to wszystko.
No.
Tylko ją bym tutaj bliżej, gdzieś tu by mogła stać, nie?
No.
No dobra. No dobra. No to próbujemy.
Trzeba się dobrać do zabawki.
Hm.
Takie zabawki chłopcy lubią, nie?
No. Przyda się, nie? Maszyna.
Na pewno. Co, jedna strona tylko?
No zobaczymy.
Otworzymy jak drzwi?
Poczekaj, poczekaj. A tu też nie jest przykręcone? Przykręty nie.
Nie. Tu są, tak. Też by trzeba.
No.
Czekaj. No flexa jakby wziął, to popierdala.
Nie, poczekaj, żeby nie pogiąć tego, może to na coś się przyda.
Jakiejś galwanizacji? Duże części do galwanizacji, żeby wysłać. <laughs> Zaczyna pokazywać. No tu jeszcze jest zestaw jakiś końcówek.
Mhm. Patrzcie, to pewno będą te szczęki wszystkie.
Szczęki, no. Nawet jest ładnie podpisane.
Słabe światło tu trochę jest, ale... Jesteśmy w trakcie, nie?
Tak. Coś będzie się trzeba założyć chyba, nie?
No, Kuba, prawie byś tu głowę mógł wsadzić.
Rękę. Żeby ciężko.
No. A to tak działa, że tu się to przesuwa jakoś. Kawał sprzętu, nie? Ta głowica olbrzymia, nie?
No. To karca jakby taka była.
<laughs> No.
Pedał.
Pedał? <laughs> No dobra.
To na razie trzeba to.
Na razie to trzeba poustawiać obok. Przyjadą chłopaki, to nam będą tłumaczyć, nie?
No.
I nam, i wam, o co tu w ogóle chodzi.
O. Jeszcze wtyczka nawet nie podłączona.
Mucha jest? A kabel jest tu jakiś? Nie, jest tu jakieś coś.
To gniazdo.
Na cztery bolce?
Tak.
Mhm.
<laughs> No.
Gniazdo jest? Na cztery bolce to pewnie co, będą dwie fazy?
Nie. Normalnie trzy.
Tylko nie ma uziemienia, tak?
No. Nie ma ręki. To pasuje. Jeszcze lepiej.
<laughs> No dobra. No to musimy zaraz, bo nie mamy takiej ten. Trzeba kabel jakiś zrobić, żeby to odpaliło, nie?
Się zrobi.
Tylko ciekawe jak ten. Żeby fazy nam pasowały, nie?
Będzie.
Bo to żeby się obracał, bo to silnik pewnie jest, żeby w drugą stronę się kręcił, nie?
Będzie dobrze. Ten kabel nie za długi.
No nie, no tak obstawiałem właśnie, więc...
Co, zostawiamy na razie to na palecie?
W sumie co?
No to. Paleta to mocno nie przeszkadza.
Na razie niech stoi.
To już na razie to już będzie wiecznie dla mnie.
Później... Nie, no przestawimy to dzisiaj, tylko musimy się zastanowić, żebyśmy dobrze wiedzieli, jak to ustawić, no.
Jak to ustawić, nie?